Witam Corgigang i kotka. Jak widzicie oblężenie. Mam tutaj znowu pilota do swojego tutaj statywu, ale one myślą, że to jest jedzonko. Chociaż jedzonko wziąłem, ale na razie myślą, że to jest jedzonko. Nie, to nie jest jedzonko, Pynkor, to nie jest jedzonko. Wita Pynkor, Bobiczek, Dżerunia, Suczka. Dziękujemy wszystkim tradycyjnie za komentarze, za lajki, za to, że jesteście. Prosimy o więcej, zachęcamy do komentowania, zachęcamy do lajkowania, zachęcamy generalnie do aktywności i do wszystkiego. No zjedzą mi tego pilota, zjedzą. Ogadasz, tak. Bardzo Tak. <laughs> Przyszedłem dopiero z pracy, więc one są podekscytowane, a wiedzą, że mam tutaj przysmaki dla nich, więc jest oblężenie. Nawet suczka jest. Pani nie ma, bo pani pojechała do Krakowa, więc pieski się czuły samotne. Nie wiem, ile czasu były same, ale czują się pieski troszkę samotne. Troszkę się czują samotne. Dziś jest straszne oblężenie, straszne, straszne oblężenie. Pan da na pewno, jak skończy pan opowiadać film. Dzisiaj będzie o tym, że pieski są kochane, ale i irytujące. I żeby pokazać to, no suczka prosi ślicznie, ale nie mogę jeszcze suczce dać. I żeby to pokazać, to ja może tak opiszę nasz dzień od rana. Tipsejek mi tu wsadził mordeczkę, grzeje sobie. Pynkor da łapę? Da łapę, ślicznie. Jak wygląda ta kochana irytacja, bo zwykły człowiek ma wrażenie, że mógłby tego nie znieść. Natomiast no my już po latach <laughs> przyzwyczajeń po prostu oswoiliśmy się z tym, ale dla zwykłego człowieka mogłoby to być ciężkie, który nie ma psów albo nie ma do czynienia z psami. Bo jak to się wszystko zaczyna? To wszystko zaczyna się już praktycznie w nocy o 4:00, bo ja jak się obudzę i przewalę się na drugi bok w łóżku, to one myślą, że to już jest sygnał do wstawania i ja już mam oblężenie, już jest po spaniu. Jakby się zachciało siku o 3:00 w nocy i wstaję, to też one myślą, że już będziemy szli na pole i po prostu one już nie śpią i wariują i chcą koniecznie wyjść. Inaczej jest trochę z panią, bo pani ich do tego nie przyzwyczaiła. Ale ze mną jest tak, że one po prostu jak już widzą, że się przewracam z boku na bok, to od razu wiedzą, że trzeba już wstawać i nie ma spania. Czy to jest 4:00, czy 5:00, nie śpimy już, tylko pan chwilę jeszcze poleży i wychodzi, bo ma was na sobie na łóżku. Zwłaszcza młodziaków, bo suczka to śpi. Co dalej? Dalej to my się ubieramy, schodzimy tu na dół i wychodzimy na spacer. No ale zanim wyjdziemy na spacer, no to w małym wiatrołapie, który ma 2 metry kwadratowe, ubrać w szelki 4 psy to nie jest takie proste, więc one mi się plączą, łażą po tych szelkach. No jest to dosyć irytujące, zanim ja je złapię, zanim siebie ubiorę, potykają się tam o buty. No jest cyrk. Szmatki są, więc się ślizgacie na tych szmatkach, nie chcecie dawać łapek, żeby pan założył szelki. I to jest też takie <laughs> Ciężkie, bo człowiek chce wyjść jak najszybciej, a nie może. To potem na spacerku, no wiadomo, ci ciągną, ta hamuje, ten ją ciągnie i jest tak na spacerze, więc też nie jest łatwo. Często jeszcze jak leje czy nie leje. Jeśli idę tylko z młodymi, no to mam raczej ciągnięcie, natomiast jak idziemy w czwórkę, to mamy też hamowanie i rozrywanie w wszystkich kierunkach. Ale z młodymi chodzimy na szybkie spacerki, więc oni już po jakimś czasie po prostu słabną i idą już normalnie. Natomiast jest to troszkę męczące, jak ciągną, bo naprawdę się trzeba urobić na tym spacerze. Jak Bob z Pinkorem ciągnie, jeszcze Tipsej do tego dołączy, który wydaje się maluszkiem takim, ale Tipsej umie też ciągnąć dość mocno. Potem wracamy ze spacerku i siedzą w wiatrołapie. Ja im sypię jedzenie, no i wtedy, jak pewnie nieraz widzieliście już na niejednym filmie, Bob z Pinkorem warczą. Warczą na siebie, Bob zaczyna histeryzować i szczekać. Szczeka po prostu, a że jest to często 5, 6 rano, a my mieszkamy w bliźniaku, no to mamy sąsiadów i sobie zawsze myślę, że ci sąsiedzi już chyba nie śpią, bo często to jest takie szczekanie. Ja tam zaglądam do nich, czasem walnę w drzwi ręką, żeby się uspokoiły, ale niewiele to daje, to jest po prostu silniejsze od nich. Jeśli natomiast sypię im przy mnie, że są, to często jest tak, Pinkor ma taki nerwowy odruch, że Bob się tam czai za winklem w kuchni, Pinkor jest z drugiej strony przy misce i Bob powarkuje, a Pinkor z nerwów pije. Pije nerwowo. Nieraz się już tak zdarzyło, żeśmy go nie przypilnowali z tym piciem i tyle pił, pił i pił, jak smok wawelski, że potem się zsiurał w domu. Więc teraz wiemy, że to jest takie kompulsywne, nerwowe picie i go odganiamy od tej miski, bo ten na niego warczy zza winkla, a ten pije nerwowo. I tak to wygląda już właśnie takie irytujące scenki mogą być od rana. Jak zjedzą, no to ja je daję jeszcze na górę. Jak lecą na górę, oczywiście Tipsej sygnalista szczeka jak wściekły. Po prostu to jest też 5, 6 rano. On szczeka, nie umie się powstrzymać, a że wynoszę suczkę na górę, to nie mogę jego też wziąć, bo jak go wezmę na ręce, to on nie szczeka wtedy, bo wie, że nie wolno szczekać, to też inne nie szczekają. Natomiast jak się rzucą na te schody do spania na górkę? Na górkę, tak. Jak się tam rzucicie, to po prostu jest harmider taki, że chyba nikt nie śpi już w ogóle tutaj, w okolicy. Więc tak to wygląda. Znowuż jak je biorę do spania, jak przychodzę po pracy, jestem tam na górze, no to spania też nie ma, no bo one wszystkie cztery mają okno na świat, patrzą przez to okno i Co by nie przechodziło, kto by nie przechodził, przejeżdżało auto, no to jest szczekanie albo warczenie, zależy kto idzie, jaki pies, czy go znają, czy go nie znają. Wiadomo, że najwięcej warczy Pinkor, bo on pilnuje. Że Bobiczek tu bliżej, Bobiczku, Bobiczku, kuksyku. Daj łapeczkę panu. Ślicznie. No i najbardziej po prostu szczeka Tipsej i szczeka Pinkor. Ale chyba bardziej Pinkor tak na dniówce. Natomiast Tipsej bardziej właśnie wylatując, co tu masz, Tipsejek? A, masz coś, jakiegoś strupka. Więc tak to wygląda. Generalnie ta irytująca najbardziej jest ich głośność. No i zamieszanie jakie robią, bo kota też nie można wpuścić do domu, bo kot za szybą, one szczekają jak widzą kota. Każdy dzwonek do drzwi, tak. Każde parkujące tu auto gdzieś w pobliżu to jest szczekanie, ganianie. Rzucenie piłką to jest ganianie i szczekanie. Panią to czasem bardzo już irytuje. Mnie też to irytuje, jak coś oglądam, a pani tu ćwiczy i oni rzuci im piłkę i oni lecą i szczekają. Ale mówię, no najbardziej szczekliwy jest Tipsej. Tipsej jest strasznie szczekliwy. Natomiast suka zamknięta w wiatrołapie potrafi jednostajnie albo tam, jak sprzątam na polu, godzinę jednostajnie szczekać. Po prostu głowa odpada od tego. Więc tak jak mówię, no dla zwykłych ludzi jest to bardzo, myślę, by było irytujące. My się już do tego przyzwyczailiśmy, że one takie są, no ale jakby ktoś sobie kupował corgi i pomyślał o tym, to niech się zastanowi, bo faktycznie są bardzo szczekliwe to pieski i umieją używać tych paszcz. Paszcz umieją używać, paszcz umieją. To jest jeszcze irytujące tak w ciągu dnia. No szukam w głowie. No właśnie dają też sygnały, że jak jest pora karmienia, to tak, suka siedzi tutaj, przestawia z nogi na nogę, irytuje się, mruczy, patrzy się prosto w oczy, choć czasem jest godzina jeszcze do jedzenia, no ale wymusza, wymusza. Co one jeszcze takiego robią, co my nie chcemy? No gonią po tych schodach, suka im otwiera bramkę i wszyscy gonią, jest to ich ulubiona zabawa, a nie powinny gonić po schodach, więc pani się też złości, jak wszyscy jesteście na górze, a powinniście być na dole, bo suczka wam otwiera drzwi, a potem wy wszyscy wpadacie, bo sami to by sobie drzwi nie umiecie otworzyć żadnych. <clears throat> Więc to mamy jeszcze. Co dalej? No na pewno brudzenie i czyszczenie ich po spacerach to też jest dość takie irytujące, no bo brudzą się, a potem to wszystko niestety roznoszą po domu. Mimo że mają kwarantannę w wiatrołapie często po spacerach, no to niestety to To tak się dzieje. Co jeszcze w ciągu dnia? Tak szukam w myślach, bo właśnie mówię o tej kochanej irytacji. Czym one nas jeszcze potrafią zirytować, te pieski? Czym? No, łażeniem po Sylwii tutaj na łóżku. Sylwia już czasem jest zmęczona, bo po prostu tu się ustawia kolejka. Jeden zejdzie z jej kolan, to zaraz czeka drugi. Drugi zejdzie, to czeka trzeci. Jak Tipsej wlezie, to jest 2 godziny bite po prostu, że leży na kolanach i się nie ruszy. Natomiast ten jest strasznie zazdrosny i ten, więc one non-stop siedzą na Sylwii, no i to też potrafi być irytujące. Znowuż w czasie ćwiczenia też non-stop siedzą cali na Sylwii i to tak wygląda cały dzień. Czyli generalnie są kochane, ale czasem są irytujące, bo są bardzo absorbujące, są zazdrosne o siebie i często pokazują to, żeby właśnie jak najbardziej sobą epatować w kierunku pana i pani. I co? Na dzisiaj chyba zakończymy na razie, bo pan jest zmęczony po pracy. Czekaj! Jeszcze nie wolno. Co za pyski są? Co to za pieski pyski? Kto da panu łapę? Bobiczek? Tak, Bobiczek da. No to Bobiczek dostanie pierwszy. Pinkor da łapę? Daj łapę, Pinkorek. Ślicznie tak. Suczka da łapę? Suczka, daj łapkę. Daj łapkę, suczka. Ślicznie, tak, suczka da. Suczka dałeś? I kto jeszcze je dostał? Tipsej, bo Tipsej nie umie dawać łapy, nie. Tipsej nie umie. A tu jest jeden taki, kto złapie? Czekaj. A, Pękor złapał. No Pękor złapał, Pękor, Pękor. Pękor złapał, Pękor. Pękor, pożegnaj się, Bobuś. Pożegnaj się, Bobuś, Bobuś, dupsko. Bobuś, nie ma, nie ma, nie ma. Pożegnaj się. Pa, pa, pa. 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 Jutro sobie porozmawiamy o może jakichś głupich tendencjach na TikToku związanych z psami i ze zwierzętami, bo jakieś tam znalazłem. Po prostu jest to tak głupi portal, że nie sposób przejść obok tego obojętnie, jak męczą tam psy i nikt na to nie reaguje, więc może jutro o tym zobaczymy. Dzisiaj się żegna Tipsejek, Bobiczek, Pękor, suka poszła pić i suczka się żegna też, suczka, ale Typsej przede wszystkim. Tipsej macha uszkami i Bobiczek. I Bobiczek. <laughs> Tak jest, Bobiczek. A, pa, pa, pa.